Witajcie, z tej strony Simox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy w gierce Brawl Stars i w tym odcinku będziemy wbijać dwadzieścia tysięcy pucharków. Pójdziemy do sklepu, odbierzemy to, co jest za darmo. O, trzy bilety. Spoko. To bym kupił z chęcią, ale nie stać mnie. No, w sklepie, o, smoczy, o, jakie fajne, no. O, i sześć bilecików sobie kupimy. Dobra. I sobie odbierzemy rzeczy, o. Mam piętnaście bilecików. I co? I w tym mam sto skrzynek, a więc niedługo będzie opening. A teraz wbijamy na duo dziesięć tysięcy pucharków. O jeny, ale to będzie pierwsze miejsce. Wystarczy to wygrać. I będzie gites. Jak widzieliście, Emz mam trzynastą rangę. Taka postać średnia. I z tego co wiem, jeśli chodzi o następny update, nie będzie w nim żadnej postaci raczej. Ale za to może ben, ale za to to będzie mała aplikacja, to będzie mała, mały update. Zagadałem się i oczywiście przegramy to. Ale no, dobra, zagadałem się i poszło źle. Będzie tylko balans na przykład, albo remodel jakiejś postaci, ale już tą świąteczną aktualizację to będzie mega duża podobno. Z tego co słyszałem. Może nawet dwie postacie będą. Fajnie by było. Nie, Mortis. Idź stąd. Idź stąd, Mortis. No ukradł nam Power Cubesa. Jaki żebrak. Z Crowem gramy. Ja nie będę aż się chyba tak pchał na środek. Zobaczmy, kto tu jest. M Z. O nie. Dobra, chodź, robot. Albo idź do tej nity. Ja, ja wezmę tą skrzynkę. Dobrze. Okej, tu mamy Poco. Najlepiej jakbyśmy zajęli drugie albo pierwsze miejsce. Nita. Pobijajmy sobie nią. Ją, nie nią. Już wielkie starcie, co jest? Ja tam widzę, że nasz kolega tam walczy. Ja tu ich lekko obijam, bo ja... Dobra, idźcie mnie. Dawaj, robot, dawaj ją. Ciśnij. Oho, mamy jedenaście precubesów. Jeśli to nie wygramy, to naprawdę jestem słaby.
Ale wygrana. Świetnie, brawo Crow. Zrobiłeś robotę w tym meczu. Zobaczmy, ile nam jeszcze brakuje pucharków. Uwaga. Brakuje nam dwóch pucharków, czyli trzecie miejsce. No, trzecie miejsce i mega będzie. Będziemy mieli równo dziesięć tysięcy pucharków. Dobra, tutaj od razu wbijamy. Ze Spike'iem. No to spoko nawet. Dobra. Je, lecimy, tam jest skrzynka, no Spike. Mam też, wbijasz jakoś pewnie rangę piętnastą na, na tej postaci właśnie. Mamy cztery power cubesy, to nie tak najgorzej, jak na sam początek. To Penny przydałby się rozwalić, dobra. Mamy sześć. Jeśli teraz przegramy, to będzie mega słabo. To tylko będzie świadczyć o mojej, że jestem słaby. O moim noobstwie w tą grę. Bo ja nie jestem dobry. Zbytnio nie oceniam się na pro playera. Dobra, obijajmy. Aj, Barley dostał. Penny dostała. Nie, dobra, do Franka się nie zbliżam. On ma chory damage. Niby mamy te sześć power cubesów, on chyba też. No, też ma sześć. O nie, Spike, nasz kolega umarł. Oj, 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 oj. Będzie trzeba wykierować. O nie, pamka, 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 idź stąd. Też się respi kolega. O, Emz. Dobra, Spajki, dawaj, Spajki, dawaj. Dawaj, dawaj. Tamten Karl chyba zginie. Czy nie? Dobra, obijajmy go. Świetnie. Oj, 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 oj. Ta Penny to będzie koszmar. Ale mam dziewięć per cube'ów. Chodź, weźmiemy tego robota. Chyba że Penny bierze. No. Dobra, bierzemy. Dawaj. Pamka, giń. Dobrze. Oj, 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 oj. Dobra. Tutaj tego Franka rozwalamy. To Penny, dawać. Da, to Penny. Dobra, pierwsze miejsce. I mamy dziesięć tysięcy pucharów. Spike dobrze grał, czternasta ranga na Emz. I uwaga, uwaga. Nasze dziesięć tysięcy pucharków. To jest coś nieprawdopodobnego, od razu robię screena. Dobra, screen zrobiony i zobaczcie, co na następny odcinek będzie. Mała skrzynka, megabox, pieniążki, punkty mocy, pieniążki, mała skrzynka i drugi megabox i te sto skrzynek. No, coś wspaniałego. Sobie zmienimy tutaj awatara i sobie to wezmę, bo to jest za dziesięć tysięcy pucharków chyba. Jest naprawdę spoko. Znajomych mam dwadzieścia siedem i jestem na dwunastym miejscu. No, naprawdę świetnie. Oj, przepraszam. Mega, mega dobrze jest. Teraz trafić Giniego z openingu i będzie mega. W klanie jestem na drugim miejscu z dwudziestu ośmiu, a więc nie tak źle. Jestem w klubie Piniata Team, a więc możecie oczywiście dołączyć. I co? O, dobra, zagram sobie to, czy nie? Tego nie lubię, ale... Byśmy... Nie, dobra, nie gramy w to. Zagramy sobie może jeszcze w zbiory klejnotów. I myślę, że Karlem albo Pamką. Pamka chyba. Zagramy sobie Pamką na zbiorach klejnotów. Ale super, jest dziesięć tysięcy pucharów. W komentarzach wszyscy au au. O, tu jest jakiś napis. Napis. Brawl Stars? Co? World? Co? Nie wiem. Pewnie mistrzostwa świata w Brawl Stars, bo są, możecie zajrzeć na kanał Brawl Stars na YouTubie i zobaczyć. No dobra, teraz Simox, skup się na grze, a nie na mistrzostwach świata, w których nie jesteś. O, widzę Poco ma Star Powera, że go ult zadaje damage. Dobra. Tu trzeba ich cisnąć. Mamy pięć power cube'ów. Barley tamten ma ulta. A, dusza nam nie zrobił. Oj, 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 oj. Tu się... Nie wiem, po co wchodzę tak w nich. Roza. Dobra, mamy sześć, sześć klejnotów. Hop, biorę. Znaczy, no, moja drużyna ma... Wtedy miała sześć, a ja mam teraz sześć, czyli siedem mamy. osiem. Dobra, mamy dziesięć.
Tu w rogu sobie postawię. Poleczymy się trochę i... O nie, o nie, cisną nas. O kurde, zginąłem, ale nubsko, ale nubsko, nie. Co ja zrobiłem? Rozwalcie Poco, Penny, dawaj. Ale, z, ale znubiłem. Penny, nie zgiń, nie zgiń, Penny! Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Ale znubiłem. O kurde, nie, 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 nie. Dobrze, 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 dobra, wygraliśmy, wygraliśmy. Jest, dobra, ale znubiłem, masakra, nie? Dobra. No już będziemy mogli kończyć odcinek. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli będziecie chcieli ten mega opening skrzynek. I co? Żegnam was do następnego odcinka. Pa, pa!